Ekscelencjo, najdostojniejszy nasz pasterzu, dzisiejsza uroczystość jubileuszowa stulecia Domu Dziecka zgromadziła w Kościele dużo dostojnych gości w tak ważnym dniu dla nas. Cieszymy się bardzo, księże biskupie, że jesteś z nami i będziesz przewodniczył Najświętszej Eucharystii. Przez te sto lat przechodziliśmy przez różne okresy, te trudne i szczęśliwe, chwile radości i nadziei. Zawsze jednak staraliśmy się być blisko Boga i wychowywać nasze dzieci w wierze i miłości do Jezusa Chrystusa. Niech Twoja obecność i modlitwa będzie dla nas umocnieniem naszej wiary.
Gdy czytałem wasze zaproszenie i gdy czytałem wasz program uroczystości i historię waszego domu, to parę łez upadło na czytany papier. Wiem, co to znaczy być sierotą. Pan Jezus tak bardzo często zwracał się do nas starszych ludzi, pokazując nam dziecko w jego niewinności. I niektóre zdania to człowieka przerażają. Jeśli ktoś z was zgorszyłby jedno z tych małych, to lepiej, żeby mu, żeby mu uwiązać kamień miejski i wrzucić go w głębiny morza. Straszne. To mój miłosierny Pan. I jeszcze jedno kazanie, kiedy apostołowie spierali się, kto z nich jest ważniejszy, to Pan Jezus postawił pośrodku kościoła dziecko i powiedział: jeśli nie staniecie się jako dziecko, w ogóle nie wejdziecie do nieba. A co potrafi dziecko dobrze, lepiej ode mnie starego, to ja wiem, dziecko jest szczere, dziecko nie oszuka, dziecko prosi przez łzy, dziecko dziękuje uśmiechem dziecka. I to jest całe życie człowieka. Być sierotą to bardzo przykra choroba.
A dzieci czasem kiwają się tak z tęsknotą, bo mnie nikt nie przytulił, bo mnie nikt nie ukołysał. I to jest choroba sieroca. Ile razy trzeba się wypłakać za węgłem, żeby mówić do mamy, której nie ma, żeby mówić do taty, którego nie ma.
Życie jest piękne, tylko uwierz w siebie sam.
Życie jest piękne, te trzy słowa innym daj.
Niech się uczą jak ty, co było już nie wraca. A przez rozpacz i łzy nie widzi się świata.
Życie jest piękne i dlatego warto żyć.
Życie jest piękne, za nadzieją tylko iść. Niech nie będzie ci żal, że ziemią twoje miejsce. Niech podniesie cię w dal skrzydlate twe serce. Bądź jak ptak, bądź jak ptak, co wolny jest. Bądź jak ptak i życia nie bój się. Bądź jak ptak, bądź jak ptak, nad niebo wzleć. Ty bądź.